No te szczegóły są takie bardzo prozaiczne. Trzech elektryków i kierownik jest na całym zakładzie. To jest cała firma. Oprócz tego jeszcze jest sprzątaczka, wachtyż i dyrektor, nie? I to jest, to jest cała firma, tak jak to dzisiaj te firmy funkcjonują. Trzema ludziami robi się roboty pięćdziesięciu ludzi. No i my wieszamy lampa na ścianie. Trzeba powiesić lampa i takie przeciwności losu i wszystkie kłopoty, że nie ma szans, żeby wywiertać dwóch dziurek w ścianie i powiesić tej, tej lampy, prawda? I tu jest całe komediowe zacięcie tego filmu, no.
A gdzie, gdzie będzie można obejrzeć ten film?
Myślę, no ja myślę, że w telewizji T V T później, nie? Jakby tak trochę się... <laughs> Tak jak zwykle robimy to normalnie na płytach D V D i to jest bardzo ciekawe, że kilka płyt D V D się ludziom rozda i później już są za miesiąc, już są na całym świecie.
Mhm.
W ten sposób <laughs> się je rozprowadza.
A proszę powiedzieć, czym się różni ten nasz polski bajzel od zachodniego? Jeśli chodzi o kino, bo to...
No bo od zachodniego, na zachodzie jest bajzel zorganizowany, a u nas jest teraz jeszcze niezorganizowany, prawda? I tutaj mamy masę komicznych sytuacji wyskakuje.
Mhm. A skąd pomysł na taki właśnie scenariusz?
No ja pracuję tu i obserwuję różne i mam taką okazję przemieszczać się po różnych zakładach i przyglądać się tym różnym sytuacjom śmiesznym. No i to tak trochę się kondensuje przy takim nieokreślonym zakładzie, prawda, gdzieś, gdzie tam coś robią, nie wiadomo co robią, no po prostu są, pracują. No i no, tutaj wspaniałe plenery, prawda, stare konstrukcje, mury zabytkowe, jak to w tych po starych kopalniach, rury zardzewiałe, no fajny, fajny plener, no to wystarczy tylko popatrzeć.
Mhm. A niemal codziennie do kin wchodzą superprodukcje. Proszę powiedzieć, dlaczego warto wciąż y, produkować takie filmy jak ten?
Superprodukcja to jest superprodukcja, tu się to, ci ludzie to robią dla kasy, a my to robimy dla siebie i dla ludzi.